Tej gry chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Małpy, balony, Tower Defense, piękna grafika. Cały czas jest gra aktualizowana, co jest dość ważne. I e, dzisiaj sobie właśnie zagram w Bloons Tower Defense sześć. Wiem, że chyba wyszło Bloons Tower Defense Battles dwa, ale na razie sobie chcę w to zagrać, bo wydaje mi się, że to będzie e, fajny odcinek, ponieważ e, niedawno został dodany nowy tier małpek, których jeszcze nie odblokowałem i pomyślałem po prostu, że może dzisiaj się uda to zrobić. Jak widzicie, o, niektóre mapki mam już wymaksowane. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co w tej grze chodzi, to albo się ukrywaliście pod kamieniem, albo nigdy po prostu nie mieliście styczności z tą grą. Weźmiemy sobie jakąś taką mapkę, yy, jakąś taką, wiecie, na hardzie coś polecimy. Tak, zwykły hardzik, standard, e, cancel, a, czyli już miałem jak, jakąś tam rozgrywkę, nieważne w sumie, bo to, to nie jest kompletnie ważne. Ważne jest to, że jeszcze nie zostawiliście lajka. Jak będzie na przykład dużo lajków pod tym filmem, to yy, we, będę wrzucał więcej odcinków z Bloonsów, tylko nie wiem, czy to powinni by, powinny być challenge, czy po prostu przechodzenie różnych mapek. Mi to jest naprawdę obojętne, bo naprawdę mm, przyjemnie mi się w to gra. Jak zresztą widzieliście, no mam siedemdziesiąty piąty poziom, więc naprawdę dużo, y, dużo godzin przy tym spędziłem. Każdą małpkę możemy oczywiście ulepszyć na różne tiery i właśnie o to mi chodzi. Tego wcześniej nie było. To jest Apex Plasma Master ym, za pięćset tysięcy punktów, bo mamy na początku taką małpkę, później możemy, wiecie, ją coraz bardziej ulepszać, ulepszać. O, tutaj mamy na przykład taką małpkę i każda z nich ma mm, trzy, trzy ścieżki rozwoju. Niektóre ścieżki się bardziej opłacają, inne mniej. Są różne taktyki na przechodzenie tych wszystkich. O, czekajcie, pięćset tysięcy potrzebuję. Może się uda za niedługo wbić, to może w tym odcinku. Zobaczymy, zobaczymy. Mam też nowego bohatera, w tym sensie o, ostatnio go kupiłem. O, jest problem. <laughs> Chwila. Od razu jest problem. I jeszcze chyba ta małpka, tak. Ta małpka też ma mm, właśnie to odblokowany ten piąty tier, bo nie wszystkie chyba mają jeszcze to zrobione. Albo ja nie mam jeszcze tego odblokowanego, mm, ponieważ nie mam wszystkich tych czwartych tierów kupionych, przepraszam. Został dodany szósty tier, a piąty tier to jest właśnie ten, który tutaj widzicie. No i giera jest naprawdę wciągająca. Mówię, to, nie, nie wiem, czy powinienem w ogóle coś jeszcze tłumaczyć, co, co w ogóle się tutaj dzieje, bo raczej to wszystko widać, raczej od razu wiadomo, o co tu chodzi, co jest. Czekajcie, bo czuję się troszeczkę zagubiony, tak jakbym dawno nie grał i w sumie tak było. Ostatnio w sumie na Twitchu sobie odpaliłem na jedną em, jakąś rundkę, ale poza tym, no, troszkę nie grałem i widzicie, od razu człowiek dostaje na tym hardzie trochę po dupie. Ja muszę ogarnąć, które ja małpki zawsze stawiałem, bo snajpera, dobra, snajper, snajper, tak, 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 snajper i zawsze mm, robiłem jednego snajpera pod y, jak najszybsze strzelanie, tu jest, mamy, mamy takie ulepszenie i mamy też y, snajpera pod, y, wiecie, taki jeden, jeden strzał, ale taki mocny i możemy sobie ustawić tutaj na strong, o właśnie, żeby najsilniejszego strzelało i weźmiemy za chwilę sobie to zrobimy I teraz y, będzie troszeczkę łatwiej, bo mm, te balony, wiadomo, będą coraz silniejsze, nadchodziły, coraz będzie ciężej. O, widzicie, na przykład te, tego balonika nie strzelaliśmy, no bo to był ten czerwony, to jest taki podstawowy, mm, więc nie potrzebowałem tego. Night Vision sobie weźmiemy też, czyli tego zrobimy takiego mocnego snajpera, a kolejnego sobie zrobimy pod tą ścieżkę, e, żeby wam pokazać, to tutaj po prostu będziemy o wiele szybciej strzelali. E, wiem, że chyba się zbliża za niedługo jakaś nowa część Bloonsów. Jeżeli oczywiście coś tam się pojawi, to pewnie wrzucę to też na e, mój mm, ten główny kanał, czyli Flothar. Ale mówię, e, chciałem też e, wrócić sobie do tej serii, ale na głównym kanale teraz prowadzę jakieś tam serię, więc nawet nie miałbym kiedy tego wrzucać. A tutaj mamy tego Jurassic World, mamy niby Pixel Guna, mamy rekina, którego już widzicie, że pojawia się o wiele mniej, ale szukam, znaczy tak naprawdę okej, powiem wam wprost, czekam jeszcze chyba z, nie wiem, z pięć dni na premierę takiej gry mobilnej, którą będę nagrywał. Mam nadzieję, że wam się ona spodoba, bo naprawdę na nią czekam dość mocno i po prostu do tego czasu chciałem sobie w coś pograć, chyba że to się, wiecie, przyjmie i powiecie, o kurde, Flothar, dawaj więcej balonów, balony są y, zarąbiste, to wtedy, mm, wtedy ja mogę z tego nagrywać odcinki. Serio, to jest, to, to jest piękna gra i on chyba, z tego co pamiętam, w ogóle źle go postawiłem, nie w tym miejscu, w którym powinienem, bo on ym, zadaje obrażenia na całą mapę. No właśnie, to jest taka, mm, to jest taka ciekawostka. Dobra, weźmiemy sobie drugiego snajpera, postawimy. I tego na first jest dobrze ustawiony. Boomerang za chwilę trzeba będzie postawić. Ja wiem, że tu są na przykład taktyki. Chyba najlepszą taktyką, jaką kojarzę, jest taktyka na druidów i tą taktykę na streamach, jak grałem, najwięcej abuzowałem, że ludzie aż po prostu jak, jak widzieli, że stawiam druida, to, to powiedzmy, że nie reagowali zbyt dobrze na tą, na tą wiadomość. Więc no, trzeba, <laughs> trzeba troszeczkę uważać. Weźmiemy sobie to i trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt, to sobie za chwilę też zrobimy. I weźmiemy... A, ja nie mam chyba nic na metalowe balony? Czekajcie, ninja muszę postawić. No, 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 jeden ninja by się tutaj przydał, bo ja potrzebuję coś na metalowe balony, tylko nie pamiętam, które to było. To się chyba robiło Blonjutsu i później to, to się robiło. O właśnie, tylko to i później na maksa to. Jeżeli dobrze pamiętam, takie, takie chyba było najlepsze ustawienie na mm, właśnie tego gościa. Mm, tego sobie maga, po, podobno ten mag y, jest najlepszy, ale ja uwielbiam nekromantę. Nie wiem, jak po prostu mam możliwość postawienia tego, tej małpki, to raczej przeważnie idę pod nekromantę. Dobra, weźmiemy sobie tutaj to, bo ja właśnie, ja muszę zdobywać expa. Teraz sobie przypomniałem, że ja potrzebuję pięciuset tysięcy expa. Zobaczcie, mam czterysta trzydzieści cztery expa. I no muszę wbić expa, żeby mm, odblokować właśnie tą małpę nową. Ten, ten nowy tier, którego jeszcze nie widziałem.
Więc nie wiem, czy się to uda dzisiaj zrobić, czy też nie, no bo osiemdziesiąt rund mamy, więc troszkę to niby jest, ale z drugiej <laughs> strony, z drugiej strony no, bym musiał postawić o wiele więcej tych małpek, a w sumie nawet możemy to zrobić, wiecie? Postawimy sobie to tutaj, trzysta dwadzieścia pięć za chwilę będzie. Powiem wam, że jak na przykład sobie gram w tą grę, to rzadko stawiam super małpę. No. O, Sun Temple, raz mi się udało to postawić. Joju, jak to... Jak to nawala, jak porąbane, kurde. Piękna, pie, piękna jednostka. Tylko szkoda, że no to, te wiecie, te lepsze tiery kosztują bardzo długo, dużo i tam musicie, nie wiem, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt runda, to, to już jest endgame totalny. Więc, o, czekajcie, tą małpkę sobie sprzedamy, bo w sumie jej nie potrzebuję, jak i tak sobie tutaj dobrze radzę. I weźmiemy chyba to. trzy tysiące dwieście czterdzieści albo bumerangi, tylko nie pamiętam, po co się bumerangi robiło. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć to. Chyba tak. Chyba pod to się szło. trzy tysiące dwieście czterdzieści i weźmiemy sobie coś takiego. Nie wiem, czy to jest najlepsze ulepszenie. Tak jak mówiłem, um, niektórych ta- taktyk i nie pamiętam, albo po prostu nie znam. O, helikopter. Helikopter pod cofanie. Czekajcie, który to był? O, to był to. Bloons away from heli. Ok, to jest to i chyba to. Czyli byśmy musieli mieć trzy dwa albo dwa trzy bardziej. W sumie nawet mogę postawić to gdzieś tutaj. Bo helikopterem normalnie musimy sterować sami, żeby to, wiecie, żeby zadawać te obrażenia. Ale jeżeli damy sobie odpowiednie ulepszenie, no to za chwilę będziemy po prostu mogli cofać sobie te balony. Jak widzicie, totalna chillera. Totalna chillera w tym odcinku, ale też chciałem zacząć na takim spokojnym poziomie, bez żadnych modyfikatorów, bez żadnych ulepszaczy i tak dalej, i tak dalej, i żebyśmy sobie na spokojnie, mm, na spokojnie ogarnęli tą gierkę, żebym mógł sobie po prostu porozmawiać. Weźmy to i to. O, widzicie? I teraz ja nic już nie muszę robić, bo po prostu ten, ten balon jest tutaj ścigany. Znaczy tak, no ten, ten, ten tak, balon. Bo w sumie to był taki, chciałem powiedzieć, wiecie, bo są małe balony, a to był taki duży balon i coś mi nie pasowało. Dobra, trzy tysiące dwieście, no i teraz będą balony, balony cofane, więc raczej już muszę się skupić tylko i wyłącznie na tych gościach tutaj. Weźmiemy trzy tysiące siedemset i trzy tysiące dwieście. O, albo można te ciebie ulepszyć, Ultra Juggernaut, Quick Shots, dobra. A, wezmę poulepszam. Zawsze trochę expa wbijemy, nie? Nie, nie wiem, czy dużo expa się wbija. trzysta, czterysta trzydzieści siedem, osiemset osiemdziesiąt trzy. Za chwilę sobie zobaczymy. czterysta trzydzieści siedem, osiemset osiemdziesiąt trzy. Dobra, weźmy sobie, weźmiemy sobie tego Juggernauta też. I czterysta trzydzieści osiem, a no to tak. <laughs> Powiedziałbym, że, powiedziałbym, że bardzo powoli się ten exp będzie wbijał. Ale spoko. To, mm, kiedyś na pewno się uda odblokować ten właśnie nowy tier, bo chyba na razie tylko ta małpka i właśnie te, ta z bumerangiem.
Nawet możemy szybko przeklikać. No, na to wygląda, że tak. Czyli inne na razie małpki nie mają. Tylko ciekaw, ciekaw jestem, ile trzeba grać, żeby odblokować tą małpkę. Bo to też jest, wiecie, to też jest dość duża, um, dość, znaczy w tym sensie, żeby postawić tą małpkę, bo odblokować to wiadomo, no dopóki nie zdobędziemy expa, ale żeby postawić, to jaką rundę mniej więcej trzeba mieć, żeby to odblokować, to nie wiem, nie, nie mam pojęcia. O, main Moab, sobie też to weźmiemy zaraz. No i widzicie, już mi nic kompletnie nie robią. Coś tam próbuję te balony zrobić, ale ja jestem zbyt dobry w tą grę, po prostu. Nie no. Jakbym wziął jakiś, wiecie, jakiś taki lepszy challenge, to pewnie bym... Pe, pe, pewnie by się to szybko skończyło, ale na razie mogę cwaniakować na tym zwykłym hardzie, bez żadnych ulepszaczy i tak dalej. Dobra, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to i wezmę sobie jeszcze ten attack speed. Zobaczcie, sześć tysięcy, tutaj mamy liczbę balonów, która została zniszczona. Helikopter ma cztery tysiące już. Ninja ma na przykład, o, właśnie, ja ninja nie, nie ulepszyłem. I za chwilę pokażę wam fajny trik, znaczy to nie jest trik jak coś, ale zawsze coś takiego gram. O, to i faster throwing. I to on będzie boostował tego ninja, przez co on chyba będzie miał zwiększony attack speed i obrażenia, co, coś takiego jest. Więc to, to, to też jest fajna zależność, albo na przykład można robić ninja pod drugie, drugą ścieżkę i to jest Shinobi Tactics i increase attack speed and pierce of nearby, nearby ninjas, czyli po prostu jeżeli byśmy sobie stworzyli taką grupę ninja, no to one będą zadawały, jeżeli wszystkie będą obok siebie, będą zadawały o wiele większe obrażenia. Więc mówię, jest tutaj dużo taktyk, ja też w tym, w tym odcinku chyba za dużo wam tego nie pokażę, bo za chwilę się będzie ta mapka kończyła, ale jeżeli sobie weźmiemy jakiś taki challenge, gdzie trzeba będzie naprawdę się już, wiecie, zastanowić nad kolejnym krokiem, nie, nie stawiać małpy, bo Bo, bo, bo po prostu mogę je sobie postawić, no to wtedy już ta gierka pokaże naprawdę pazurki. I ona jest za jakiś czas, jest w ogóle za darmo na telefony. Na Steamie ona co jakiś czas jest w promocji chyba za trzy złote, więc za trzy złote opłaca się to kupić. Możecie ją dostać na jakimś na przykład G dwa pewnie też, więc jeżeli byście szukali, to sobie tam mm, sprawdźcie co i jak. Te, tego chyba się nie ulepsza. O, to sobie weźmiemy. No, a i te, tego jeszcze mam do ulepszenia. O, spoko, że dwie małpeczki mam do ulepszenia, a nie tylko jedną. Dobra, widzicie, to już... <laughs> to już nie ma po prostu, mm, nie, nie ma już tego graczy, no bo te balony się nie przebiją. Chyba że coś by się dziwnego wydarzyło. Pamiętam, jak kiedyś grałem, za dzieciaka się grało, nie wiem, w Bloons Tower Defense chyba trójkę albo czwórkę, to było coś takiego, że wiecie, że jak najszybciej się stawiało tą małpę, że o, ona jest najdroższa, więc jest y, najlepsza, y, musi najwięcej balonów y, załatwiać. A teraz? Zobaczcie, raz, ile mam małpeczek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć małpeczek i po prostu mm, bez problemu wygrywam to. Bo, bo oczywiście za chwilę sobie postawimy coś jeszcze, nie? Żeby nie było, że tylko będę korzystał z tego. Chociaż może jakiś tier.
Hmm, o, full rifle auto. Dobra, weźmiemy to. To teraz, te, teraz na pewno nikt się jeszcze, nikt tutaj się nie przebije. Zobaczmy na przykład, ile expa już mamy. Mm, czterysta czterdzieści cztery. Wiecie co? Popostawiam te małpeczki. Postawię ich troszeczkę. Weźmiemy sobie quick shots na przykład. Ok. Różne ulepszenia, tu już nie, nie skupiam się kompletnie na tym, żeby to było mm, wydajne, tylko żeby po prostu expa im powbijać. Jak najwięcej. Chyba tak to działa, nie? Że im więcej tych małpek, tym więcej one expa będą po prostu e, dostawały. Dobra, gdzieś jeszcze ktoś? Tu sobie quick shot. Mm, ok, to weźmiemy, to weźmiemy. No i na spokojnie, niech se zdobywają expa, zobaczmy, jak to wygląda. czterysta czterdzieści sześć tysięcy, zaraz zobaczymy, czy coś się zmieni. W sumie ten helikopter mógłbym, a nie, to jest specjalna umiejętność. O, właśnie tu mam umiejętności, siedemdziesiąty szósty poziom, zarąbiście. Tu jest też drzewko rozwoju naszych małpek, że możemy dodawać im różne rzeczy, odejmować im różne rzeczy, jak tam po prostu, jak tam sobie chcemy. O, to, to, to jest maszyna drutowa. Tak, shooter. Chyba tak można by było to przetłumaczyć. To też jedna z moich bardziej ulubionych rzeczy tutaj w tej grze. Uwielbiałem robić na takich właśnie mapkach jak tutaj taką drogę po prostu złożoną tylko z tych maszyn tutaj. No i później wiecie, baloniki sobie tutaj leciały, cyk, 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 cyk i można było bardzo szybko po prostu wyczyścić to, ale wiadomo, że no teraz to nie jest kompletnie opłacalne, z, patrząc na to, że no, <laughs> zresztą widzicie, nie? Na załączonym obrazku, jak to wygląda, że te balony nie mogą się kompletnie przebić. Aż powiem wam, że troszeczkę smutno się to ogląda, bo nie mam żadnego wyzwania teraz. I jakby sobie po prostu gadam na różne głupie tematy, co mi tam przyjdzie do głowy, a nie skupiam się kompletnie na grze, no bo gra, gra już jest wygrana, dla tych, którzy nie, nie wiedzą, więc nie wiem, czy jest sens po prostu kontynuować dalej ten odcinek. Pokazałem wam mniej więcej taką zajawkę mm, na temat tej gry. Y, musicie wiedzieć, że no później jest trudniejsza, to jest po prostu zwykły taki poziom trudności hard, ale później możemy sobie modyfikować właśnie na różne, mm, właśnie w różne strony rozgrywkę i na przykład, nie wiem, Moaby, czyli te niebieskie balony będą miały podwójne H P, będą o wiele szybsze rundy, na przykład, nie wiem, będę mógł tylko używać małpek z jednego typu, czyli na przykład tylko magów, tylko na przykład tych podstawowych małpek, bo jak widzicie, one mają też różne kolory, co oznacza, jakiego typu są, więc można naprawdę modyfikować tą rozgrywkę na wiele poziomów, plus są jeszcze challenge, na których masz na przykład, nie wiem, milion kasy, masz jeden H P, masz na przykład falę sto pięćdziesiąt i musisz ją odeprzeć w jakiś sposób i wiesz, kombinujesz na różne sposoby, jak to po prostu zrobić.
Więc no, naprawdę, jeżeli chcielibyście więcej odcinków, nie ma problemu, strzelcie jakiegoś lajka tam, może jakieś porady mi na taktyki dacie, coś czego po prostu nie znałem, chociaż od razu mówię, że tutaj to, to co wiecie, wam pokazałem, to jest po prostu losowe małpy stawiałem, tylko tutaj mieliśmy małą zależność pomiędzy tymi dwoma małpkami. A tak to, to reszta to są losowe małpy, które gdzieś tam wydawało mi się, że będą na tą mapę całkiem przydatne. Czy mamy, yy, mogę ulepszyć jakiś... O, jest! Piąty tier. Widzicie? Jest piąty tier ulepszony. O kurde, ale się zaczęły przebijać teraz te małpki. czterdzieści cztery tysiące balonów już rozwalonych. Tutaj też mamy czterdzieści cztery tysiące, więc ym, no jest, jest naprawdę spoko. Dobra, postawię tą małpkę. Postawię, chodź tutaj. <laughs> Żeby nie było. Też ciebie postawię. O, widzicie, później ma takie laserowe, później ma coś takiego, Sun Avatar, później się zmienia w taką świątynię. I z tego co pamiętam, żeby się zmienił w tą świątynię, to muszę mieć chyba jakieś inne małpki ulepszone na maksa, albo z różnych to jest tych typów. No, co, coś takiego było, że trzeba było, mm, trzeba było mieć małpki, bo on je po prostu kasował. No, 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 teraz sobie właśnie przypomniałem, że ten Sun Avatar to niezły zawodnik był, bo co z tego, że się zmieniał w ten Sun Avatar, ale przy okazji kasował małpki, które były w jakimś tam okręgu, czymś takim. No i osiemdziesiąta runda się zbliża, pogadaliśmy sobie troszkę um, głupot, ale runda jest wygrana, więc co mogę powiedzieć? Fajna gierka, polecam sobie samemu zagrać, e, samemu sprawdzić. O, tutaj mamy ten Ultra Moab.
Envy.
Okej, okej. Przybiją się? <laughs> Może, może się przebiją. Czerwone Moaby, niebieskie Moaby i taram, Victory. No, więc tak to wygląda. Wezmę sobie home. Oczywiście można dalej grać, ale expa się już nie zdobywa. I każdą mapę, żeby zademonstruję wam, tutaj mamy trzy poziomy trudności. Bierzemy sobie na przykład hard, to ja zagrałem, czyli to jest standard. Później mamy na przykład Magic Monkeys Only, Double H P Moabs, mamy mniej kasy na przykład. Więc to wszystko trzeba przechodzić. Mam tylko jedną mapę zrobioną e, chyba na maksa. Tak, jedną mapę mam zrobioną na maksa, reszty nie mam. Jakoś losowo po prostu sobie robię te mapki. Cracked, co to jest? Co to jest? To? E? Jakiś, chyba jest jakiś dziwny challenge'ik. No, ale tych map, te mapy są cały czas dodawane nowe. Unlocking maps. Kurde. Tą pamiętam, próbowałem przejść. Jakie to było ciężkie. No, bardzo ciężka mapa. No, ale dziękuję za uwagę. Jeżeli się odcinek spodobał, nie zapomnijcie strzelić tego lajka w gó- w, <laughs> strzelić tego lajka i subskrybować kanału. Do zobaczenia. Cześć, papa. Hej.